Siłownia, szkoła w Masłowie, tak wygląda dzisiaj miejsce. W październiku byłem w siłowni. Staram się ćwiczyć jogę. Tam latarnie świecą. Fajnie osiedle. Motor krąży na polu. Śniegi są na polu też zasypane. Lampy też zapalają sobie. Dopiero będziemy możemy korzystać wiosną, jak będzie ciepło. Tych siłowni w Polsce. Tu jeszcze sala gimnastyczna w szkole, w nowej szkole. Tam jeszcze syrena jest. Była kiedyś syrena o 12 w czwartek. Co czwartki 4 tygodnie były syreny. Co miesiąc. Może i o północy w nowym roku. Jak są duże fajerwerki. Potężne fajerwerki. Teraz Sylwestra nie ma. Już dawno był Sylwester. Już po Sylwestrze. To była już dawno po Sylwestrze, po Nowym Roku, po północy. Ławki są zaśnieżone. Jeszcze droga śnieżna krywa sobie drogę chodnikową. Nie można siedzieć. To jest tutaj przerwa się odbywa. Za dzień ferie zimowe. Więc jadę do Zakopca.